Dzień dobry Państwu, witam wszystkich na swoim kanale. Mamy niedzielę 26 maja, czyli końcówkę maja, początek czerwca. Drodzy Państwo, z pewnością wszyscy wiecie, że od 1 lipca mają wzrosnąć ceny energii. To miało stać się już w roku 2019. Nie stało się to, ponieważ wtedy rząd Mateusza Morawieckiego zamroził ceny energii przez obniżenie do stawki zerowej różnego rodzaju podatków, które są nakładane na koszty wytworzenia energii elektrycznej, czyli te akcyzy i inne. A teraz już tego zrobić nie może rząd obecny, utrzymać tego status quo i od 1 lipca średnio o 40% będzie drożała energia elektryczna. Tutaj podawane są też różne dane na temat podwyżki energii gazowej o 54%, czyli cen gazu. Co ja mam tutaj na myśli dla Was? Ci, którzy mają jakieś oszczędności w banku, jakieś oszczędności w skarpecie. No, nie chcę podawać tutaj znanego dla wszystkich takiego charakterystycznego sposobu oszczędzania, żeby kupić złoto, kupić srebro, tak? Ale jak ktoś ma małe oszczędności, 10 tysięcy czy 5 tysięcy, tak? To żeby po prostu kupił jakąś walutę, to też jest jeden z elementów oszczędzania pieniędzy, no bo za te 10 tysięcy złotych na przykład po podwyżce cen energii i jak ruszy inflacja różnych towarów, szczególnie w pierwszej kolejności żywności, to tak jakbyście te 40% stracili. Z tych 10 tysięcy 4 byście stracili. Czyli najprostszy sposób kupić jakiś towar. Niekoniecznie telefony komórkowe, bo co 6 miesięcy jakiś nowy telefon komórkowy wchodzi na rynek na przykład i stare modele wychodzą, ale na przykład można kupić odkurzacze, można kupić, tak jak kiedyś kupowało się dżinsy w latach 90. jeszcze za komuny na handel. Nie każdego stać, żeby kupić złoto czy srebro, sztabki. Nie każdy ma tyle pieniędzy, ale oszczędzanie w towarze też, drodzy Państwo, nie jest głupim pomysłem.
Poza tym to będzie się wiązało, podwyżka cen energii będzie wiązała się też z, drodzy Państwo, z bezrobociem, dlatego że już wiele firm w Polsce zwalnia pracowników, dlatego że od 1 lipca też średnia krajowa, płaca minimalna wzrasta. Była podwyżka płacy minimalnej 1 stycznia tego roku na 4242, teraz 1 lipca zaokrąglenie do stawki 4300, niby niewiele, ale to nie jest wszystko, bo to jest brutto. Na rękę i tak dostajecie nie 4300, tylko dostajecie z tej płacy minimalnej 3240. Ogólna kwota zatrudnienia pracownika jest wyższa od kwoty brutto i wynosi 5200 zł. Czyli, drodzy Państwo, oprócz tej kwoty brutto, gdzie są jakieś składki, nieskładki, jeszcze rząd nalicza coś, co jest poza brutto. Tak więc dzisiejsze moje wystąpienie, sumując i reasumując, drodzy Państwo, musicie coś zrobić ze swoimi oszczędnościami, ponieważ będą kurczyć się jak skórka jaszczurki na słońcu. Wiele firm działających w Polsce w branży gastronomicznej, bary, restauracje, będzie niestety musiało zdechnąć z dwóch powodów. Podwyżka czynszów, podwyżka cen energii, no i bieda, bo jeżeli społeczeństwo będzie biedne, no to będzie mniej klientów i będą padać z przyczyn rynkowych. Drugą rzeczą jest jeszcze bardzo ważna rzecz, gdzie pójdą te pieniądze. Że ceny energii rosną, bo zanieczyszczany jest świat, tak? I nałożony jest handel limitami CO2. Kto będzie brał pieniądze za podwyższoną cenę energii elektrycznej i gazu? Dokąd te pieniądze, drodzy Państwo, będą płynęły? Bo będą płynęły z waszych kieszeni, z naszych kieszeni do zagranicznych banków. Jakie to zagraniczne banki, na jakiej podstawie prawnej wymyślają zanieczyszczenie świata i nakładają na każdego podatek w postaci, drodzy Państwo, konieczności wykupienia do określonej ilości kilowatów limitów CO2? Kto? Bo Sejm Polski nie nałożył na polskie elektrownie ustawy o podatku. To jest z zagranicy przyszło i te pieniądze też popłyną z zagranicy dla zagranicznych po prostu bankierów. Jest to niezgodne z jakimkolwiek prawem. I te pieniądze pójdą po prostu do prywatnych kieszeni. Co się z nimi stanie w zagranicznym banku, jeżeli nasze elektrownie zapłacą nowy podatek? Bo jak macie rachunek z energią elektryczną, tak, to tam już teraz jest trudno się w tym wszystkim rozeznać. Najpierw były kilowaty, potem jeszcze VAT do tego doszedł, opłata abonamentowa, przesyłowa, stała. Teraz to jest jakoś przeliczane, drodzy Państwo, na dżule, kilodżule i inne rzeczy. To wszystko wymaga dzisiaj księgowych i specjalistów, którzy siedzą nad tymi rachunkami. Tak więc, sumując, reasumując, wycofujcie pieniądze z banku, gotówkę i kupujcie coś, co nie straci wartości, dlatego że po 1 lipca już będzie inflacja dwucyfrowa, bo jak mamy jednocyfrową, na przykład mamy 5% inflacji, załóżmy, tak? No to 10 lat, po 10 latach mamy dopiero 50, czyli można nie zauważyć tej inflacji w przedziale 10 lat, ale inflacja dwucyfrowa, na przykład 15%, bo to jeden rok 15, drugi 15, już 30, 3 lata 100%. Chleb jeszcze niedawno w 2010 roku złotówkę kosztował, a mamy w tej chwili w cenach 4 zł, lepsze gatunki 7, a nawet 10. Tak więc Armagedon zbliża się. Armagedon zapowiadany i Armagedon troszeczkę wstrzymywany, bo te limity do handlu emisjami CO2, one są. Już od 2019 roku one są, a teraz idą pełną parą. I bankierzy, którzy dostaną te pieniądze, co oni z nimi zrobią? Na swoje prywatne konta przeleją i nic więcej. A co? Jeżeli zapłacicie nowy podatek w postaci limitów CO2, to zanieczyszczenie powietrza się zmniejszy? To jest takie proste pytanie. No nie, to co oni zrobią? Kto te pieniądze weźmie i co z tymi pieniędzmi w tych zagranicznych bankach będzie robił?
I tym, drodzy Państwo, pozytywnym akcentem, już nie chcę tutaj doklejać do filmiku wypowiedzi Jarosława Gowina o tym, że czeka nas dwucyfrowa inflacja, ale to nie tylko z powodu limitów CO2, handlu tymi emisjami. Mamy wojnę w Afganistanie, Polska przecież finansowała tą wojnę, wojnę w Iraku finansowała, tak? Tam z 300 miliardów złotych poszło. Wojnę na Ukrainie, kupujemy czołgi na wyposażenie polskiej armii. I potem te czołgi znikają, czy śmigłowce, czy amunicja, tak? Znikają i są oddawane komuś za darmo. Kupujemy te czołgi i tak drożej. Mówię o tych czołgach, które są kupywane na wyposażenie. Nie tylko te koreańskie K2, czy powiedzmy te Leopardy, czy polskie Twardy. Zakup tego sprzętu zawsze łączył się z kantami. Z kantami, dlatego że były kupowane drożej, 2-3 razy drożej niż ten sprzęt faktycznie fabryki sprzedają. Macie tu swoich generałów, tak jak Skrzypczaka zapytano. Wszystko kosztuje 2-3 razy drożej w wojsku. Czy to jest korupcja? Ja nie wiem, co to jest korupcja. Ja naprawdę nie wiem. I następny marszałek Sejmu Szymon Hołownia, wystawiony przez gang wojskowy. Napędzę kraj energią słońca, wiatru i wody. Drodzy Państwo, policja powinna postawić zarzuty działania w zorganizowanej grupie przestępczej, zdelegalizować tę partię i przeprowadzić wolne wybory, tak jak było w umowie przy okrągłym stole, że wybory miały się odbyć w jednomandatowych okręgach wyborczych z prawem odwołania posła. Dlaczego? Dlatego, że wyborcy mają wtedy prawa wyborcze, a teraz jakiś facet sam sobie wybiera posłów i drugi facet sam sobie wybiera posłów. Czyli służby specjalne zakładają Sejm i ten Sejm tak się kręci od 89 roku, że narobił kradzieży pożyczek międzynarodowych, że narobił w swoje kieszenie oficerowie służb specjalnych. I teraz oni wykonują polecenia bankierów, bo bankierzy zadadzą pytanie: oddajcie nam nasze dolary, które są na waszych kieszeniach, na naszych kontach. Jak nie, to proszę bardzo, podwyżka cen prądu, my tu nakładamy i to będzie płynęło na nasze konta. Sprowadzenie imigrantów do Polski, to tutaj chodzi o to, żeby robić w kraju zamieszanie. Takim tematem do zamieszania, który kręci telewizja, to wiecie sami, to jest właśnie te lewicowe bełkoty o homoseksualizmie, parady równości i tak dalej. To jest właśnie to. Tego jest za mało. W tym sensie, że Nie wystarcza. I dlatego chodzi o sprowadzenie imigrantów, żebyście dostali w dziób na ulicy i bali się wyjść z domu. Strach. Tak jak straszył was na covida, że umrzecie, jak nie weźmiecie szczepioneczki, tak? Wyrzucą was z pracy, jak nie weźmiecie szczepioneczki, paszportu nie dostaniecie, nie dostaniecie wypłaty. Ci, co wzięli, mają teraz poważne problemy. A dobrym przykładem jest Uniwersytet Adama Mickiewicza w Poznaniu, gdzie 130 trupów jest ludzi z tytułami. To oni nie wiedzą, że nie bierze się szczepioneczek nieprzebadanych. Drodzy Państwo, <clears throat> tak więc zachęcam do odwiedzin w banku, wycofania pieniędzy, no i pomyślenia, czy to większe kwoty, czy to mniejsze. Nawet mała kwota, 5 tysięcy czy 2 tysiące, możecie kupić jakiś towar, a potem ten towar macie i możecie go sprzedać przez Allegro. Dotyczy to szmat, dotyczy to na przykład, mogą być odkurzacze, może być waluta, bo złoto, srebro to trzeba mieć już większą gotówkę, 50 tysięcy, żeby kupować złoto, srebro, nie jakieś tam odrobiny. I sytuacja gospodarcza w kraju będzie szła tylko i wyłącznie w dół. Bieda. Murzyn czy Arab jak przyjedzie, będzie żył z zasiłku. Pieniędzy nie będzie starczało z zasiłku i będzie biegał z nożykiem i żądał od przechodniów na ulicy dokładki do obiadu. No taka jest prawda. No jeżeli taka inflacja będzie, a dane o średniej krajowej, jak zobaczycie, jaka jest średnia krajowa, jaka jest średnie wynagrodzenie w poszczególnych województwach, 10 tysięcy, 7,5 tysiąca, 8 tysięcy, tak? 15 tysięcy. No kto tak zarabia średnio? Przepraszam bardzo, kto tak średnio zarabia? To, że brutto jest 4300 od 1 lipca, a teraz 4242, tak? To nie znaczy, że tyle macie na rękę. Na rękę jest 3242. A całe koszty pracy, czyli tak naprawdę całe te brutto, to powinno wynosić 5200 zł. Gdzie są te pieniądze między 5200 a 3242? Znika prawie 2000, tak? No. <clears throat> Tym pozytywnym akcentem będę kończył. I widzimy się w następnym filmie. Może będziemy dyskutować na temat wojny na Ukrainie, bo miałem przygotowane filmy na temat korporacji BlackRock, korporacji House of Windsor. Król Karol Wielkiej Brytanii, tak? To on jest współwłaścicielem firmy BlackRock która jest właścicielem hektarów na Ukrainie. Tak więc facet jest nie tylko królem, ale jest farmerem. Czyli bycie farmerem to nie jest taki wstyd, jak u nas się mówi, że rolnik to koniecznie cham. No ja nie wiem, czy rolnik to koniecznie, a szlachcic też był rolnikiem, tak? To był cham? No nie. Rolnictwo opłaca się w dużym wymiarze i w małym wymiarze. Byśmy o tym podyskutowali. A powiem wam to bardzo prosto. Kiedyś miałem 2 metry kwadratowe winogronu i robiłem z tego 200 litrów z 2 metrów. On tam rósł wysoko do góry, ale 2 metry mniej więcej zajmowało to, jak był posadzony. 200 litrów wina. No to policzcie. 200 litrów wina powiedzmy po 50 zł, tak? No, to macie na 2 metrach 1000 zł urosło. Aha. No, to tylko taki drobny przykład z winem. Oczywiście do tego potrzebne są koncesje, niekoncesje, pozwolenia, układy i tak dalej, ale to jest przykład z winem, przykład z jabłkiem. Macie jabłoń, możecie zrobić sok, możecie wysuszyć, tak? To teraz to przeliczcie, ile taka jabłoń jest warta. Jakbyście ją ścieli, ile macie drzewa? Powiedzmy na 50 zł, tak? Albo na 100 zł jak pół metra. No pół metra jabłoń nie będzie miała, no 50 zł, no 60. Jabłka suszone po 10 zł kilogram. Tak więc król Karol jest farmerem, oprócz tego, że jest, drodzy Państwo, królem. Czyli mit rolnika chama, myślę, że jest na zawsze, drodzy Państwo, zakończony. Na rolnictwie rosła szlachta, rosła arystokracja i jak widzimy, nadal arystokracja niemiecka na Ukrainie, przejmując tą ziemię, realizuje stary plan Hitlera, przejęcia Ukrainy, Bismarcka, który też wykupywał ziemię na Ukrainie. I o tym będziemy dyskutować w następnym filmie o wojnie na Ukrainie. Jakie przyczyny ma Zachód, jakie przyczyny ma Rosja. Oprócz tej teorii dotyczącej powstania drugiego Izraela, która jest prawdziwa lub nie jest prawdziwa, no ale jest, pojawiła się, więc była poruszona. I tym pozytywnym akcentem chciałbym zakończyć swoje dzisiejsze wystąpienie. Życzę wszystkim, drodzy Państwo, przyjemnego i ciepłego lata. No i żebyście pamiętali, że trzeba zabezpieczyć swoje pieniądze w ten sposób, jak Wam powiedziałem. Pozdrawiam wszystkich.
Gospodarka do przodu to hasło, z którym idziemy do wyborów, bo naprawa gospodarki to najważniejsze, co jest do zrobienia po rządach PiS. Rekordowe zadłużenie, historyczna inflacja, rozrzucanie pieniędzy swoim wyborcom, dobijanie przedsiębiorców i absurdalne skomplikowanie systemu podatkowego. To bilans ich rządów. My wiemy, co trzeba zrobić. Nasz plan jest prosty. Po pierwsze, przedsiębiorczość. Wprowadzimy wakacje ZUS-owskie dla firm mających trudności finansowe, a płatność VAT będzie tylko od zapłaconych faktur. Usuniemy absurdy Polskiego Ładu. Po drugie, praca. Uwolnimy handel w dwie niedziele w miesiącu. Dofinansujemy Państwową Inspekcję Pracy, by mogła ona skutecznie walczyć z wyzyskiem pracowników. Po trzecie, mieszkania. Uwolnimy obrót gruntami w miastach, by powstawały tam nowe domy i mieszkania. Po czwarte, zielona transformacja. Napędzimy Polskę energią ze słońca, wiatru i wody. Pozwolimy na kupno zielonej energii bezpośrednio od producenta. Dopłacimy do wymiany taboru firm transportowych na bezemisyjny. Po piąte, Unia Europejska. Odblokujemy gigantyczne środki z KPO i twardo będziemy stać na straży interesów polskich firm w Brukseli. Trzecia droga to droga do Polski gospodarnej i aktywnej, a nie marnotrawnej i żyjącej na kredyt, który będą spłacać nasze dzieci i wnuki.
Żeby to zbudować. Wie pan, rzeczą bardzo ważną to jest to, żeby uzdrowić zarządzanie polską zbrojeniówką. Ono jest obarczone wieloma chorobami, a nie wiem, czy korupcją, nie wnikam, bo to dotyczy pewnie tego procesu, który ma pan Misiewicz.
Korupcją?
Natomiast mi się wydaje, że głównie to chodzi o to, że po pierwsze polski przemysł zbrojeniowy jest najdroższym na świecie. My płacimy za wszystko takie ceny, za które się na Zachodzie łapią za głowę, ale to wynika z polityki. Politycy narzucają wojskowym, ile mają wydać na sprzęt, bo im dyktuje to przemysł zbrojeniowy. Nie wiem, dlaczego nasz sprzęt jest najdroższy. Mówią, że na Zachodzie niesprzedawalny. To zostawiam już politykom, niech oni nie łupią budżetu MON-u, bo ja uważam, że jeżeli mamy kupić groty, to za te pieniądze moglibyśmy kupić dwa groty, a nie jeden. A kupujemy jeden. Czemu tak jest? Ceny są takie, ale podatnik musi o tym wiedzieć, że my przepłacamy cały czas, no ale to jest rozpasanie w polskim przemyśle zbrojeniowym. Uważam, że tam dokonać trzeba restrukturyzacji i wprowadzić dużo oszczędności w tym, co oni robią, ponieważ moim zdaniem moglibyśmy mieć więcej dla wojska, niż mamy za te pieniądze, które wydajemy.
Czyli tak jak w NFZ-cie pieniędzy jest dużo, tylko są wydawane w sposób nieracjonalny, niegospodarny i często po prostu z tego bierze się ich nieefektywność.
I przejadane są te pieniądze. To jest To wynika z tego, że do tej pory przez 30 lat w polskiej zbrojeniówce nie dokonano restrukturyzacji. Jeszcze jako wiceminister zrobiliśmy konsolidację spółek Skarbu Państwa ze spółkami, które pracowały w Ministerstwie Obrony Narodowej, z tego powstał Pegas, Polska Grupa Zbrojeniowa. Ale stawiliśmy na efektywniejsze systemy. Okazało się, że to jest niemożliwe, a to jest sprawa kwestii zarządczych i upolitycznienia wszystkiego, co dzieje się w Polskiej Grupie Zbrojeniowej. Jeżeli się nie oderwie polityków od zarządzania i nie wyznaczy się merytorycznie kompetentnych ludzi do zarządzania, patriotów, ale nie patriotów pieniędzy, tylko patriotów
Ale to jest dopiero początek tragedii. Ja tutaj nie chcę straszyć, bo powiecie znowu, że Potocki straszy, a może szantażuje nawet społeczeństwo. Otóż posłuchajcie sobie moich filmów, czy w tych filmach chociaż raz było coś, co się nie spełniło? Zawsze się spełnia i tak jest po dzień dzisiejszy. To, że mówię o tej aferze gigantycznej w Tauronie, no to kto zapłaci? Kowalski z ulicy. Tak, przecież nie zapłaci za to rząd, bo skąd rząd weźmie pieniądze? Nie ma. A oprócz tego wielkie inne afery są jeszcze, miliardowe. To jest tak wypadek przy pracy, powiedzmy. Ale JP Morgan niedługo zabierze wszystko, bo Państwo tego nie wiecie, kto na czele stoi tego biznesu. Ale ja wam tego nie powiem, bo musicie poczuć to na własnej skórze. Są polskie firmy, podmioty wielkie, które są niszczone, bo muszą być zniszczone. Wy tego nie rozumiecie. Ja wiem, do tego musi być człowiek bardzo inteligentny lub błyskotliwy umysł, ale to, że Polacy rzeczywiście patrzą tylko